Siemaneczko, witamy na kolejnym odcinku z Case Haczka. Dzisiaj sobie zrobimy z pięćdziesięciu ziko do kosy albo od dziesięciu dolarów, w sumie od dziesięciu bardziej dolarów, więc co odcinek możecie wygrywać skinki. E, dzisiaj wygrane są dwa maki dziesiątki, co trzeba zrobić, żeby wygrać jednego z nich, łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście wbili z moim kodem na stronę CaseHug, bo aktualnie co z każdym moim kodzikiem za minimum dwa dolarki możecie wygrać aż dwanaście konkursów, więc co do ładowania za minimum dwa dolce wbijecie do każdego z nich. Dodatkowo właśnie na ten moment macie do, dolar na start, dolar tak zwany powitalny i dwadzieścia procent przy każdej wpłacie, więc bardzo super opcja. Co odcinek możecie wygrywać e, nagrody, plus dodatkowo macie tutaj e, nagrody jakby za poziom, tak? E, dodatkowo jest bardzo spoko, free case'y, nie tylko, dużo ciekawych darmowych rzeczy, więc zapraszam do brania udziału w konkursu. Dzisiaj to zrobimy od pięćdziesięciu ziko do kosy, nie wiem, czy jakieś dziesięć dwanaście dolarów, zobaczymy jakoś ten budżet sobie tutaj damy. Mamy nowe skrzyneczki też, tego burgerka może sobie spróbujemy, bo wygląda przy nie, że tak powiem. Coś takiego i dorzucimy może tą nową skrzynkę z dolarka. Jakoś tak zaczniemy. E, trzy takie skrzynki, może będziemy od jedenastu do dwunastu dolarów, bo tak bardziej w sumie od pięćdziesięciu ziko e, jest do kosy. E, więc zróbmy coś w takim stylu. Pyk, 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 trzy, bo ciszę nie będziemy tutaj czekać na oponentów i lecimy. Oczywiście liczymy tutaj na koronki, liczymy, że coś tutaj nam mocnego dzisiaj e, poleci, czy tak będzie, zobaczymy. Oj, szkoda, szkoda, bo teraz będzie ciężko tutaj coś wygrać. Ostatnia skrzynka została. Chyba po ptakach tak zwanych. Chyba tak, więc pierwsza bitwa w ogóle tutaj nic nie podropiło, najlepiej nie poleciało. Spróbujmy dwa, dwa burgerki sobie to otworzyć. I do tego dorzućmy jakąś skrzyneczkę jeszcze. I dorzućmy, no, dorzućmy tą nową, ok, dorzućmy tą nową, zróbmy teraz coś takiego. Powtórzmy trochę podobną bitwę, ale zróbmy w taki ją e, sposób. Jak nie wyjdzie, to oczywiście zmienimy tutaj, żeby też coś innego pokombinować, e, w coś innego się pobawić. Ok, U M P Neo-Noir, to jest dobry drop, to jest dobry drop, co by nie mówić. O, szkoda, że nic dla nas, szkoda, że nic dla nas, szkoda żadnej koronki, no i tutaj też bez koronki. Dobra, spróbujemy to inaczej, chociaż to już lep-, lepsza bitwa, lepsza dużo, ale spróbujemy inaczej, spróbujemy inaczej. Innym sposobem, który też doceniam, trochę tańsze po prostu skrzynki, ale ich więcej. Zawsze mi jakoś tutaj, zawsze jakoś preferowałem ten sposób. I Happy Meala, coś takiego. I dorzućmy coś taniego jeszcze. I niech będzie Hellfire, pyk. siedem skrzyneczek, cztery osoby. No i teraz gruba bitwa, teraz gruba bitwa, widzu. Dajmy sobie tutaj bociasze, bociasze, bocisze, jak zwał, tak zwał. I polećmy coś takiego. Dwa razy restricted, już tutaj widzę, że dropie koronka, to jest dobry drop. Pamiętajcie też, widzowie, o trade lineczku, żeby wasz trade lineczek działał, bo oczywiście wtedy mogę wam wysłać skina, więc trade link, ważna sprawa, ważna sprawa, trade lineczek. Oj, szkoda, że ten Print Stream tak tutaj przeleciał. Zobaczmy. Cyrex. Cyrex to jest dobry drop. Kurczę, no ciekawe, czy nam coś mocnego poleci, no mam nadzieję. Tutaj jest skrzynka za dwa pięćdziesiąt jeszcze, no to jakby nam poleciała e, koronka, no to byłoby super. Byśmy nadrobili na pewno tą przewagę, którą póki nad nami mają bocisze. I nie nadrobimy chyba tak tej przewagi, bo wątpię, że to... Znaczy Hellfire może uratować, ale...
No właśnie, ale, ale ta szansa jest dużo mniejsza. Tu już ładna wygrana, no bot poker. Dobra, zróbmy jeszcze raz, no tych pięciu dych. Często się da kosa w sumie od takich wyzwań, ale teraz się nie udało. Wiecie co, Zrób, zmniejszmy jeszcze raz ilość skrzynek na poziom bardzo duży. Zróbmy coś takiego. Mm, dodajmy to, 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 to i to. W taki sposób i w taki sposób polećmy. To jest gruba bitwa, widzę, to jest gruba bitwa. Tu niech się dużo dzieje. Dajmy sobie bociki, zobaczymy, czy uda nam się to zgarnąć. Aż dwanaście skrzynek. Zobaczymy, czy któraś z tych skrzynek nam tutaj jakoś giga mocarnie odda. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Póki co nie jest najźlej. Nie jest najźlej. Bot Jorjo nas wyprzedził o tyczkę, ale spokojnie, tutaj kalma, kalma. Zaraz będziemy wyprzedzać, wiadomo. pięćdziesiąt centów, skrzynka Ritual. Za dolarka teraz lecimy. Oj, ta M K Player tutaj migła nam przed nochalkiem. O, koronka, koronka. Tu może coś fajnego polecieć. Tutaj Asiimov? Jest P dziewięćdziesiąt Asiimov. Okej, ta klasyczna poleciała. Shallow Grave. Ale to jeszcze przed nami dużo skrzynek. No i od teraz zaczynają się te lepsze teraz skrzynki po dolarku, więc tutaj jak najbardziej każda koronka jest przyjmowana. No póki co nie dla nas. No czyżby dzisiaj dzień pecha? Czyżby dzisiaj dzień pecha i dzisiaj nam nic nie wejdzie? Zaraz się okaże, bo jeszcze trzy skrzynki, znaczy to szansa jest. No ja w to wierzę. Ale ładnie oponentom dropi, niestety nie nam. Tutaj jakiś dropik, ale też nie najlepszy. Dla nas jest ta skrzynka, zobaczmy. No niestety widzowie, no dzisiaj na bitwy nie weszły, ale to znów fajnie oddało. Więc zostawcie subika i pamiętajcie o trade linkach, żeby te trade linki wam działały, bo jak wam trade link nie działa, to niestety skin wtedy leci do kogoś innego. Możecie sobie tutaj wbijać do eventów, bo są na stronie, levelować konta i życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć.